Tu, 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 sahu.
Chodź, Miki.
Tu, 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 sahu.
Chodź.
Dobra.
Chicken jockey.
Nowy life.
Nawet już nie mów tego imienia.
Chicken jockey.
O!
Chicken jockey.
Ten...
Idziesz, Miki?
O! O kulna! Czekaj.
O, ile świń.
Chicken jockey.
Ten...
Idziesz?
Nie.
Zoba.
No chodź.
Zoba.
Co wy robicie? Gdzie wy jesteście w ogóle?
O.
Ojej, my daleko.
My daleko jesteśmy.
Gdzie? Wy...
O, Adam, osioł! Osioł, Adam!
Wy się wyprowadziliście gdzieś?
Adam!
Tak, bo stwierdziliśmy, że gdzie tam to jest do dupy miejsce na was. Idziesz, Miki?
A tu zobacz, co widzę.
Znalazłem was, chłopacy! Cześć!
O, o, bym się do lawa w pulki wpierdzielił. <coughs> Gdzie jest Miki?
Mm, zgubił się.
Miki, gdzie ty jesteś? Tu, Baros, bo w tą stronę jest wioska.
To skąd wiesz, że tam jest wioska?
No bo, no bo gdy nie były. Ale jednak idziemy tu. O, wioska.
O, wioska. I co, Miki był angry jakoś?
Tak, dobra, idź do tej wioski, ja idę.
Normalne. Idę sobie wybrać domek.
Ja i tak buduję swój.
Tepnijcie mnie. A co ty, co, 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 a ty z awka masz?
Dobra, ja już poszłem, nie tepaj go, ja już poszłem. A, ej, bo problem jest, bo papu, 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 papugę zgubiłem. A nie, siedzi mi na ramieniu.
Nie, chodź.
Tu. Miki.
Nie, to jest mesu. Malony kłód. Dobra, gdzie ja mogę mieć domek? Ej, mamy ładny biomek koło nas.
Jaki?
Wiśniowy.
Wow. O i cave.
A ja się tylko po, będę musiał pouczyć, okej?
<laughs> Dobra, pa.
Dobra.
O, dobra.
I co robi kot na dachu?
Ja co ja tu... A, mój koteł! Gdzie mój koteł?
Gdzie są moje koty?
Gdzie jest moja papuga, chłopaki?
Gdzie są moje koty?
Kot się... Bo twój... Bo, bambus, bo twój jeden kot do mnie przyszedł.
Gdzie jest moja papuga?
Bambus, bo twój jeden kot się u mnie...
Gdzie jest moja papuga?
Można powiedzieć, że się za bardzo dobrze czuł.
Barus, gdzie jest moja papuga?
Nie wiem. O mój kocył. Chodź tu.
A Miki, widziałeś moją papugę?
O, zostaw. Upośledzony jesteś.
A Miki, widziałeś moją papugę gdzieś?
Przestań! Chodź!
Dobra, ja, ja idę się uczyć.
Chodźcie. Chodź tam. Idziemy do mnie. Do mojego domku. Chodź.
Gdzie jest twój domek?
Dobra. To tam.
Ej, masz ten, masz ten? Yy, masz nić?
Nie. Nie zabiję swojego kota. A nie, mam. Masz.
Ile?
Osiem chyba.
Ojo! Oddaj, bo dałeś mi tylko trzy.
A to nie jednak osiem. Nie mniej. Ej, bo... Ej, zabij, idę zabić Mikiego kota. A nie, Miki jest na wku. Dobra, Miki jednak jest jeszcze na serwerze.
Idę, idę, ja idę kota zabić jakiegoś.
Ej, patrz, walnę go i sobie pójdę. Zobaczymy, jak się wkurzy.
I ten on. Nie bij mnie!
Ty... Idę go podkopać pod ziemię w sumie chyba.
<laughs>
No, ej, mój kot jest jakiś upośledzony.
Idę mu koniem.
No nie! Mój kot idzie do tego łóżka, ma iść do tego.
Wiesz? Ej, weź mnie rozkop, żebym mógł koniem do niego wjechać.
A po co?
A tak do beki.
Ej, dobra, mój... no zamknij te drzwi, bo mi kot tam włazi.
Karate.
Niszczę mu łóżko, bym wkurwia.
<laughs> A tu drzwi nie...
Dobra, będzie miał tu drzwi. Pożyczę mu.
Mi, ej, Miki, Miki ten, Miki wchodzi i się pyta, gdzie są moje drzwi?
<laughs> Gdzie jest moje łóżko?
Ej, dobra, ja tutaj buduję domek.
No chodź! No koteł, ty upośledzony jest!
Tutaj, patrz, tu.
Czekaj chwilkę, bo ja muszę tutaj ich doprowadzić do porządku, moich kotełów.
Tu buduję domek.
Nie! Nie. Muszę walnąć mojego kota. Nie! No uspokój się, koteł!
Ej, potrzebuję jeszcze jedną nić.
Nie, nie zabiję swojego kota. Nie ma szans. Mikiego zabij, może wyleci.
Kurwa, mi... Nie, idę poszukać jakichś innych.
Ej, a Miki ma kota?
No, ma psa.
Kurde, to może z psa wyleci. A to jak mu zabiję psa, no to się wkurzy?
On nie widzi nic chyba.
Raczej, raczej tak, ale...
Dobra, czekaj. Kids? Kids, happy boy.
Ale to i, to i tak, tak...
Zabiję. Zabiję mu papugę. Boże.
Ała!
Co?
Papugę mu zajebałeś?
Nie, zabiję. Ale patrz, piórko mam!
No to...
Masz.
Co masz?
Piórko.
Niepotrzebne mi... Jak mu papugę zabijesz, jak lata jego? Nie, to moja.
Twoja. On miał taką zieloną, tak?
No.
No to zabiję mu to.
No gdzie jest ten... No gdzie jest kot jakiś? Kurwa.
A co, chcesz mieć kota?
Nie, nić potrzebuję.
Bratku, ja mam całą bazę w kotach. Już mam trzy koty w bazie.
No to daj jednego.
Mm, ale nie da się dawać. Już oswoiłem.
<laughs> Ale że daj jednego, bo potrzebuję na egzekucję.
Ej, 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 ej. Bez takich mi tutaj. Ej, dobra, mój kot dostał jakiejś mutacji. Chcę go włożyć. Nie pytaj, czemu tu jest schodek akurat ten.
Bo
Co?
no co się lampisz?
Do kogo mówisz?
Kurwa.
Jest! Nie! Nie spadaj. Idź tam. Idź, misiaku.
Jezus, gdzie są jakieś kłoty?
Nie, trzy koty w łazie!
To daj jednego.
Nie, bo chcę egzekucję mu zrobić.
<laughs> Nie, kastracja.
E, Miki, po, powiemy, że Mikiemu ten, Mikiemu pillagerzy przyszły.
Że mu uciekł, że mu uciekł, że mu uciekł.
Nie lubię go, bo nie dawał mu jedzenia. Tak powiem.
<coughs> Ej, królik.
Królik! Królik, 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 królik. Królik, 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 królik.
Ej, no szukam ko... Ała.
Królik, królik.
O, kot!
Kuteł!
Kiteł, kurwa, chodź tu.
Miki się nie wkurzy.
Ale on jest kurwa szybki.
O, on jest kurde sypki.
Albo mi ko, albo ko biegł do... A nie, bo ja konia zostawiłem na... Blet.
Czekaj chwilę, bo czemu nikt nie chce dołączać na te ten, tego live'a?
Gdzie jest koń? Koń mi spierdolił.
Tung, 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 sahur, tung, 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 sahur. Ballerina cappuccina li.
Chcesz mieć konia?
Tak.
To musi... A wiesz, jak zrobić siodło?
Tak. Nie, nie.
Kurwa, tak czy nie? Kurwa.
Nie. Balerina cappuccino, li, li, la, li, la. Lelo, kala.
Idziemy grać dziewięćdziesiąt dziewięć w lesie?
Babebe. Ale że ja na cheatach?
No.
Ale ja... No i wywaliło mnie. Oj, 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 czekaj, bo mi cheat... Coś mi ten, coś mi hakuje komputer i mi włącza Robloxa. Kurde, co się dzieje? Oj, włącza mi Robloxa, co się dzieje? Kurde! Kurde, Miki znowu coś ten zepsuł. Oj, włącza, włącza mi cheaty, co się dzieje? Kurde, bele. Ja nie mogę, znowu mi się chyba zepsuło coś. No, no i już muszę zagrać, bo mi się nie chce Minecrafta włączać.
<laughs> Nie no, aż się podsumował się.
Jak miałem inaczej powiedzieć? Nie powiedziałbym, że możemy. Bo wyjdę na Mikiego. Bo on zawsze mówi, że update later. Roblox, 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 ja Roblox.
Jaki ty masz nick w ogóle?
With the sweater squeaking na chuj.
Jaki ty masz nick?
Oj, oj, dead. Wysłałem.
Jaki masz nick?
Wysłałem!
Dexit sześć.
Cicho, koledze ukradłem konto. Bo kolega mi podał hasło. Ja mu dołączyłem i się wkurwił. Wkurzył!
Dexit.
Dobra. I dołącz do mnie, okej?
O ku...
Roblox.
Jaki, jaki masz ten, jaki masz post?
E, taki niebieskowłosy dziwoląg.
Niebieska włos.
Szaflopotwór inaczej mam jakby.
Inaczej co?
Szaflopotwór będzie ci pisać. Jak piszesz lekcję, to będzie miał szaflopotwór też.
No to nie piszę.
<coughs> Udostępnij ekran.
Nie, bo ja źle wpisałem, bo ja wpisałem Dexit pięć.
Dexit sześć, idiot!
<laughs> Dobra, zamknij ryj.
Dobra, włączam. Bratku, ja muszę włączyć teraz TikToka i znaleźć skrypt.
A szaflo potwór, bez kitu.
No i...
Wysłałem prośbę.
O, dobu... Kurde, ja weszłam na górę, ja miałem cię dodać. Blядь, suka. Klik. No, la policja. Mikiego I Q. Jeden, dwa i więcej nie ma.
Przesadziłeś już.
No, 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 no. A Miki jest na rozmowie. Cześć, Miki! Chyba synek wkurzył. Cześć! On nas słyszy.
Ej, Miki.
Miki, zostaw tego epeta.
On, on ma włączone, że nas słychać? Ma włączone, <laughs> ja.
Nie, no on słyszy to, co my. No dodasz mnie?
Miki, zostaw. No czekaj! Tung, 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 sahur.
Ta, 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 sahur.
Ding, din, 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 din.
Tung, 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 sahur.
Tralaleo, tralala.
Orkaela, orkala.
Ki, kap, kitty, hipopotamo. Nie wiem, jak to się mówi.
Hapotitini elefanu.
Tralala, orcaleo, orcala.
Kala, kaktorito potamo, koko, to,
Famo, cocofanto, elefanto, bombardilo, comborillo.
spiuniru, ulupiru.
Jak, jaki ty masz nick? Ty mnie nie dodałeś!
Papua. Kurwa, jak nie?
Jedyny, kto mnie dodał, to ty, by, ty rok temu. Rok temu chyba, no. No nie dodałeś mnie! Cocofanto, elefanto.
Kurwa, czekaj.
Mam niebieski.
No wysłałem! No oczekująca prośba.
Oczekujący pi... Cocofanto, elefanto, bombardilo, krokodilo. Chwilę podłączę, może na telefonie spróbuję.
Wróciłem. Ale co?
E, nie, czekaj, Miki, idź sobie jeszcze.
Aha.
Żartuję. <laughs> Jezus Maria, Miki.
Co robicie?
Gramy.
W co?
Nie mów.
W,
A, już wiem.
A taką płatną grę.
w grę.
Taką płatną grę. A ja...
Ja już wiem, w co gracie.
Co?
dziewięćdziesiąt dziewięć.
Nie, gramy w płatną grę.
Hmm, ciekawe czemu, ciekawe czemu Adam jest aktywny na Robloxie.
No bo...
<laughs> Nie, nie, nie ma mnie na Robloxie, co ty mówisz?
A im bardziej ty, Bambus na koncie Igora.
Zamknij ry... Skubany. A skąd ty wiesz, że ja w ogóle...
No, no bało zaakceptujesz mnie.
Swilkaj fyle. Muszę...
Jezu, dobra, Baros, po prostu do, on po prostu dołączycie przeze mnie.
Nie!
Ja mam, bo ja mam was obydwóch, znaj.
Nie! My przez ciebie nie dołączamy.
Tak. Mam was obydwóch, znaj.
Dołączamy przez niego, bo mi się nie chce.
Ale później go wywalamy.
Dobry pomysł. Czekaj.
No.
Czekaj, zobaczę, czy mnie dodałeś.
Tutaj nie.
Bambus o, o, ostatnio dednął...
Jej, brawo, dodałeś mnie!
Bambus ostatnio jakimś cudem dednął na cheatach!
Cicho bądź! No cicho grałem i co? Będę dalej grać.
Jest szlafu po... Dobra, wchodź na dziewięćdziesiąt dziewięć.
Spoko.
Ej, czemu on ty, ty, czemu ty jesteś na dwóch kontach aktywny?
Cocofanto elefanto.
Dobra, Borys, wchodź na dziewięćdziesiąt dziewięć, na dziewięćset.
Bombardi. dziewięćset dziewięćdziesiąt dziewięć I Q Mikiego. Nie no, Miki tyle nie ma, sorry. Miki ma mniej.
Nie. Wojtek ma mniej.
O, jesteś w błędzie.
Ale Miki, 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 proszę nie wyzywać innych ludzi, ale chcę ci powiedzieć, że to ty masz dwa I Q!
Tak, no ty wyzywasz.
Sorry, przesadziłem, jeden i pół, jeden i przesadziłem.
I teraz te popłaczę, bo ty mnie wyzywasz.
Dobra, zamknij.
Łe, teraz to będę udawał i będę płakał, bo mnie wyzywasz.
Oj, chwila chłopacy, muszę tu coś zrobić, nie zaczynać rundy.
Łe.
A nie.
Ja czekam na ciebie.
No czekaj chwilę, bo ja muszę hasło zrobić, żeby grać w dziewięć dziewięć na w lesie na cheatach.
On tak, czemu masz tylko trzydzieści dni?
Ale na moim głównym koncie mam sześćset.
Ale mówię do Adama, on ma tylko trzydzieści dni.
No dobra, bo ja dopiero zacząłem w to grać ostatnio.
No mi... Miki, ty masz dwa I Q!
Jak?
Czemu tak mało? Sorry, przesadziłem.
Wyzywasz mnie, będę cię teraz udawał, będę płakał, bo mnie wyzywasz.
jeden i pół, jeden... Miki, bo ci...
Nie, dwanaście.
Miki, w ogóle mamy problem.
No a co, cheatów nie umiesz odpalić?
Nie. Miki, masz problem mały.
Bo za nami nie głos.
Ja nie, ty, ma, ty masz, bo ty cheatów nie umiesz odpalić.
Ale ty masz większy problem, wiesz czemu?
Ty, bo...
Papuga cię opuściła, bo nie dawałeś jej jeść.
Nie.
Tak naprawdę to się spaliła w lawie. <laughs>
No spierda... No ty śmieciu, ale za co?
No ale to nie, to nie przez nas!
Ale powiedz mi, to,
To nie przez nas!
to jakim cudem...
No było trzeba nie dawać jej w domku, nie wiedzieliśmy.
No to nie jest tak, to nie jest tak, że zanim wyszłem, zanim poszłem, to usiadłem ją
Ale...
i albo wy musieliście, albo ty musiałeś wy, wylać na nią lawę, albo po prostu...
Nie, na cały domek wylałem lawę, bo <laughs> nie wiedziałem, że to jest papuga. A, i pies nie wiem, czy ty miałeś psa?
No nie, no chuju, ty mi to zrespawnisz od nowa.
Nie.
No tak, ty życia nie ma.
Cudek!